Hej, siemano mordeczki, z tej strony Biały Wilk, a dzisiaj gramy w Party Harda. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku robiliśmy most, gdzie żadna policja, nic nam nie mogło przeszkodzić, oprócz jednego małego szczegółu, czyli ochroniarzy. Eee, takich, którymi byli... Którym był gang motocyklowy. Dobra, lecimy z Club Walk. Ja się nie odzywam i miłego oglądania. Znaczy się teraz nie odzywa, bo cutscenka. Heh, lecimy. No.
What have you done, Baby Bear? Oh my God.
I'm so tired.
Shit. Come on, get up. The cops will be here soon.
Why won't they let me sleep, Mar?
You need help, Baby Bear. I found someone who can help you. Come on.
Klub Walk, dwa dni przed wywiadem. Epizod jedenasty. E. A jednak policja się tam pojawiła. Tylko troszkę znacznie za późno. A nasza bodajże dziewczyna chce nam pomóc. Tylko pytanie jest takie. Chce nam pomóc, żebyśmy już nie zabijali więcej. Sorry, ściszę sobie trochę. Czy chce nam pomóc yy, w ten sposób, żeby pozabijać właśnie wszystkich? Tego się dowiemy. Już niedługo. Przyjdzie tu ktoś, żeby mógł podpalić go? Ni szkoda. A tutaj mam samochód i teraz pytanie jest takie, czy mogę jeździć samochodem? Czy mogę tylko... Nic nie mogę z nim zrobić. Okej. Mam się dostać. Jestem w klubie. Okej, i zabij cele czterdzieści cztery osoby. Podpal fajkę wodną. Jej. Fortepian. Mogę z nim coś zrobić? Nie, ale szkoda. Zepsuj. Tutaj oni się będą bić? Włącz. Co to jest? Mogę to włączyć. Co to jest? Nie wiem, co to jest i chyba nie chcę już wiedzieć. Użyj. Powalisz równocześnie dwóch kolesi. Dostaniesz nagrodę. Elisa. Hmm. Mam powalić dwóch kolesi. Co tam, że to nie do mnie było skierowane. Lecz możemy sobie przetestować. Tu jest box. Ja chciałem go wziąć, ale nie mogę. A w tym pojemniku nic nie ma. Fajnie. Naprawdę, bardzo fajnie. Hmm.
Co ja tutaj mógłbym jeszcze zrobić? Może to? Nie. Skurczysyn. Spróbujemy koło niego przejść. Ta, udało się. Przeszedłem, tylko teraz uciec. A, no. Prawie mi się zdechło, bo on teraz wali dwa razy mocniej. Czy on chce mnie oddać w ręce policji? Już się bałem. Przeszukaj. Weź karnister. Hmm. Mamy karnister, ale nie mamy jak go dobrze użyć. I teraz tutaj jest problem, albo i nie. Spal ofiary to sobie zostawię na później. Zabij wszystkich jest już niemożliwe, ponieważ ktoś uciekł chyba. A, no i znowu mi się oberwało, kurwa. Dobra, co ja mogę zrobić? Mogę wezwać e, motocyklistów tutaj do tego, bo się motocykl popsuje. A tutaj jeszcze mam dużo rzeczy. Hmm. Mogę cię wypuścić w powietrze? Mogę. Mogę cię spalić? Mogę. Hmm. I tutaj policja może przyjeżdżać, więc tu jest ten mój bardzo wielki problem. A. Bo teraz za bardzo nie wiem, jak ja bym mógł to zrobić. A. Dobra, nieważne. Dzwonić? Nie będę dzwonić. Ochroniarz mnie wpuścił normalnie teraz. I to mi się podoba. Hmm. Tutaj jeszcze u góry, co? O, oby. A nie, przecież ja tu byłem. Okej, to nieważne. Tutaj dwóch zabiję za jednym zamachem. Wybuchniesz? W końcu. No, na jednej osobie to wybuchnie, ale na większości to już nie, bo po co? Hmm. Dobra. Nie mogę tego użyć. Super. O, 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 włącz. Prąd go poraził, o cholera. Jesteśmy zgubieni. Wszyscy teraz zginą, którzy wejdą tam.
Oj, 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 oj. Szybko musimy uciec z miejsca zbrodni. Okej, uciekliśmy, udało się. Co tym razem zobaczymy w kserokopiarce? Ktoś tu zostawił. Hmm. <laughs> Hmm. Magia, kuźwa. Hmm. Temu pić, pić się zachciało, co, jak, jak tam widziałem. Nie umiem mówić dzisiaj nawet. Hmm. Czekajcie, spróbuję ich wciągnąć w to, w ten sposób. O jest, nie. To jest złe to, co teraz robię. Ale ryzyk fizyk. Zostało mniej niż połowa. Hmm. A tutaj jest jakiś boks, którego mi nie pozwalają wziąć. Hmm. Tu jest pojedyncza ofiara. I to by się teraz przydało. I to bardzo. Hmm. Ty też mi się przydasz, typie. O! O, skopał mnie. Ochroniarza już nie ma, szkoda. Kilka osób jeszcze zostało. Dosłownie kilka osób. Sądzę, że tutaj jest ich od groma. Oni zamiast uciekać, to oni ten... Dzwonią na policję, co im trochę tak... Bym powiedział, nie idzie dobrze. Hmm. Tam sobie ty pośpi. Mogę tutaj wyskoczyć? Nie, nie mogę tu wyskoczyć. Mogę tu. Odkręcę tutaj zawór, żeby nie wiedzieli, o co chodzi. Ty śpisz. Myślałem, że ten też tu będzie śpił. Śpił, tak, śpił. Hmm. Potrzebna mi ofiara. Zostało nam sześć osób. Nie, co ja gadam, siedem osób. Bo trzy plus cztery to siedem. Hmm. Ryzyk fizyk. Okej. Dobra, uciekamy stąd. Nie, nie ucieknę tędy. Hmm. Chcę zabić mniej więcej chociaż wszystkich. Hmm. To jeszcze policja nie sprawdzała, to jest najgorsze.
Ostatnia osoba została. Za pierwszym razem. Jej, mamy to. <laughs> Spotkaj się z Mareną. Gdzie ty, Marena, jesteś? He? Idę tędy, na skróty. Dobra, to mamy. Nie zabiłem wszystkich, niestety. Bo się nie udało, ponieważ dwanaście osób uciekło z imprezy. Niedźwiadek, znalazłem go. Gdzie? Tutaj, za klubem. Typo teraz nagle podchodzi takie, kurwa, to, to jest ten typo, który zabija ludzi. Uciekać! Dobra, ludziska, ja pomimo, że jestem chory, jeszcze teraz dla was specjalnie nagram kolejny odcinek z Party Harda, bo chcę po prostu mieć coś na zapas podczas swojej choroby. A kiedy się poczuję lepiej, to też postaram się z innej gierki coś dla was nagrać, a tymczasem pamiętajcie tylko o subiku na kanale, łapeczce w górę oraz walnięciu w dzwona, bo to jest najważniejsze, kiedy chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia. A teraz trzymajcie się i elo.